Cześć, ja nazywam się Piotr i zmarnuję zaraz kilka minut waszego życia, mówiąc o studiach architektonicznych. Wspomniałem w ostatnim odcinku o networkingu i nie mogłem za bardzo rozwinąć myśli, ponieważ chciałem utrzymać odcinek w jakichś tam ryzach czasowych. W związku z tym postanowiłem po prostu zrobić osobny odcinek na ten temat. Tak więc dzisiaj pogadamy na temat tego, co to jest ten networking i jak to działa. Networking to nic innego jak tworzenie sieci kontaktów, które nie wykluczają użycia pewnej wiedzy specjalistycznej tych kontaktów na cele jakiegoś wyższego dobra. Przykładowo, jeżeli jesteście na jakimś, nie wiem, wspomnianym zresztą w poprzednim odcinku wykładzie, debacie może jakiejś architektonicznej czy tym podobnych, może jakaś konferencja, to możecie tam poznać masę różnych osób. Przeważnie będą to albo jacyś inni studenci, albo to będą architekci, urbaniści lub właśnie specjaliści z różnych branż, dookoła dziedzin budowlanych, w ogóle branży budowlanej, ale nie tylko. I załóżmy, że w trakcie takiego spotkania spotkaliście się z osobą, która projektowała jakiś obiekt, który wykorzystywał technologię C L T do budowy ścian. Ok, mija jakiś czas, po roku, dwóch robicie projekt, który zakłada również wykorzystanie tej technologii, natomiast no niestety nie macie za dużo wiedzy, która by Wam pomogła no, gładko przejść przez tworzenie projektu związanego no, z tą technologią. W związku z tym możecie też skontaktować się z tą osobą, którą poznaliście na, na tej imprezie jakiś czas temu, zapytać się, hej, czy masz może kontakt do tego specjalisty od tego C L T, bo, bo my robimy teraz taki projekt i, i, i może dać jakieś namiary, bo nie wiemy do końca, jak, jak to się z czym gryzie. No to przeważnie jest, pada odpowiedź, że spoko, nie mam problemu, już wam daję namiar i, i, i hej. Czyli innymi słowy, taki networking to jest po prostu dbanie o jakby odpowiednie zaplecze w, w branżowe, specjalistyczne, no wszelakie. Zaletą takiego networkingu jest też to, że jakby nie musicie poświęcać swojego, nie wiem, czasu, finansów i tak dalej do budowania bardzo skomplikowanych sieci w bardzo skomplikowaną drogą, do, nie wiem, do dzwonienia do jakichś kompletnie przypadkowych firm i pytania się o to, czy chcą może się spotkać z wami i tak dalej, i tak dalej. Dlatego, że mówię, no na, takie, na tego typu różnych eventach możecie po prostu poznać te osoby bezpośrednio, jakby skonfrontować się z nimi twarzą w twarz, porozmawiać jak człowiek z człowiekiem, przy, nie wiem, jakiejś lampce wina, herbacie, kawie. Także jest to całkiem fajne, takie przyjemne, no i, i, i no, dosłownie koleżeńskie jakby powiedzmy traktowanie, traktowanie tematu. No dobra, jak to się robi? Networking nie jest zbyt skomplikowany. Jak już wspomniałem na temat ostatniego odcinka, wystarczy, że się przejdziecie na jakieś, nie wiem, spotkania z architektami, debaty publiczne, prywatne, jakiekolwiek i I tam możecie nie tylko spotkać osoby do nowych kontaktów, ale możecie również, um, możecie również jakby podtrzymać, pielęgnować te kontakty, które już macie. I w trakcie takiego różnego, um, różnego typu spotkania, gdzie rozmawiacie z jakimś, z jakimś waszym kontaktem, warto te, te, te znajomości utrzymywać, warto zapamiętywać, co wasz rozmówca mówi, warto się przy następnym spotkaniu jakoś odwołać w rozmowie do danego tematu, może oni mówili o jakiejś inwestycji. To zapytajcie się przy następnej okazji, jak ta inwestycja idzie i tak dalej. Pokażcie, że wam zależy, że słuchaliście, że, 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 że nie macie <laughs> żadnych złych, złych zamiarów, bo, bo to naprawdę stwarza bardzo miłe, miłą jakby atmosferę koleżeńską, która tylko jakby no pozwala wam lepiej utrzymywać tę waszą sieć kontaktów. Jest też kilka innych sposobów e, tworzenia sieci kontaktów i tutaj przykładowo mogą być to sieci społecznościowe. Co istotne, nie mam tutaj na myśli Facebooka. I to jest chociażby portal LinkedIn, gdzie możecie właśnie się wymieniać znajomościami z różnymi, z różnymi firmami, osobami, które pracują w jakichś branżach. I to, co jest fajne, to to, że tam możecie jakby umieścić też wasze informacje na temat waszego doświadczenia, waszych umiejętności, waszej wcześniejszej pracy, może referencji. Możecie podać tam link do waszej strony internetowej, jeżeli taką macie, i tak dalej, i tak dalej. Zdarza się, że wiele firm zatrudnia tylko przez ten portal. Jest tam opcja aplikuj i tam wrzucacie wasze C V, portfolio czy jakieś inne rzeczy lub naciskacie tam guzik, że załaduj dane z mojego profilu na, na tym porta-, portalu, w związku z czym jakby nie musicie niczego jeszcze raz wypełniać, automatycznie wszystko tam idzie. Jest to dosyć wygodne. Nie powiedziałbym, że jest to najlepszy sposób rekrutowania ever, ale, ale jest to jakieś rozwiązanie i ma to swoje zalety i wady. No dobra, czego przy takim networkingu nie robić? Punkt pierwszy, nie należy być nachalnym. Nie należy usilnie wysyłać, nie wiem, jakichś zaproszeń czy, czy, czy prośby o kontakt do, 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 do jakichś ludzi, którzy niespecjalnie są wami zainteresowani. Nie warto na tych wspomnianych jakichś tam eventach chodzić od ludzi, do, od człowieka do człowieka i zawracać im, im za wszelką cenę, bo no to też nie o to chodzi. Punkt drugi, unikać efektu zdesperowania. Wiele osób, zwłaszcza na początku swojej drogi zawodowej, tuż po studiach, jak nie otrzymuje jakichś tam żadnych kontaktów, odezwów z firm po wysłaniu C V, portfolio, nikt się do nich nie odzywa, to oni zaczynają się robić powoli trochę zdesperowani, zdenerwowani, zdesperowani, zaczynają po prostu zawracać głowę absolutnie wszystkim, co nieraz jest widoczne. Znowu wróćmy do przykładu eventów na, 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 na jakichś tam architektonicznych, gdzie chodzicie od osoby do osoby i widać, że wy po prostu staracie się ogarnąć wszystkich. Widać, że coś jest nie tak, że coś, Możecie, możecie być bardzo mili i bardzo socjalni i chcecie jak najwięcej osób poznać, ale, ale to będzie widać, że coś jest nie tak, że strasznie staracie się ze wszystkimi zagadać za wszelką cenę i no coś tu nie gra. Tak samo jak, tak samo jak a propos też portali, wysyłanie do pięciu tysięcy osób tygodniowo zaproszeń do, do kontaktów kompletnie losowych osób z całej Europy, <laughs> ze, ze świata. No, no nie, no to, to też nie o to chodzi. No. Jak ja dostaję jakieś tam e, przypadkowe zaproszenia na, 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 na jakichś tam, nie wiem, portalach, to, to ja ich z automatu nie, nie, nie przyjmuję. No, umówmy się, no nie róbmy spamu, nie chodzi o to, żeby za wszelką cenę się wcisnąć do grona jak największej ilości znajomych. No błagam. No dobra, a teraz dobra praktyka. E, po pierwsze, określcie, jakich kontaktów potrzebujecie. Przykładowo, mm, obstawiam, że dla Was, jako na przykład architektów, najlepsze kontakty to byłyby takie dookoła przede wszystkim sektora budowlanego, i, czyli innych architektów, do kontakty do, do, do firm, do generalnych wykonawców, może do podwykonawców. Architekci też powinni mieć jakieś kontakty do, do prawników, którzy zajmują się prawem budowlanym, którzy zajmują się prawem dookoła nieruchomości. To są akurat bardzo, bardzo przydatne kontakty. Stwórzcie sobie, mówię, strategię tego, nie wiem, jakich ludzi byście chcieli poznać, jacy ludzie mogą wam przekazać może jakąś fajną wiedzę, nie wiem, mogą was zarazić jakąś pasją i tak dalej. I, i, i tego się trzymajcie. To jest bardzo ważne, żeby jakby dokonywać świadomych wyborów i mieć, mieć jak, jakąś tam minimalną strategię dotyczącą właśnie tego, jak chcecie te, te wasze sieci kontaktów utrzymywać um, i, i, i jakich ludzi byście chcieli poznać więcej, z jakich, mówię, z jakich branż. Po drugie, skupcie się na relacjach pomiędzy wami a waszymi kontaktami i na utrzymywaniu ich. Pamiętajcie, że, że, że no, nikt nie chciałby się poczuć jak jakieś, nie wiem, jak jakaś okazja do, do, do załatwiania interesów. Innymi słowy, jeżeli uda wam się kiedyś uzyskać jakąś pomoc od, od waszego kontaktu, czy to dotyczy, nie wiem, właśnie polecenia jakiejś firmy, a może dostania posady w tej firmie i tak dalej, to, to jest to dodatek wynikający z tego, że taki kontakt utrzymujecie. To nie jest, nie może to być nigdy waszym nadrzędnym powodem utrzymywania sieci kontaktów. To po pierwsze wam nigdy nie wyjdzie, to zawsze wychodzi na jaw jakby, jakby przy, przy tworzeniu takich sieci, że jesteście tylko oportunistami.
Więc ponownie, no te, te, to nie jest tak, że tworzenie sieci kontaktów, że ten cały networking to jest złoty środek na, nie wiem, dostanie pracy, że to jest złoty środek na załatwienie jakichś interesów, bo tak nie jest. Nie tylko nie jest to złoty środek, to nawet nie jest połowicznie złoty środek. To jest, to jest coś, co jest bardzo miłe, bardzo fajne, pozwala wam to poznać masę fajnych, ciekawych ludzi. Um, może rozwinąć też własne zainteresowania e, i tego typu rzeczy. I, i, i to jest w tym najfajniejsze. Jeżeli przy okazji uda się, nie wiem, no mówię, załatwić jakiś kontakt, e, coś tam uzyskać, poprosić o jakąś pomoc i uzyskać tę pomoc, to to jest bardzo fajne, bardzo miłe, ale ponownie to jest dodatek, to jest efekt ponownie utrzymywania tych, tych, tych znajomości. No dobra, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę pod filmem i subskrybujcie kanał, ponieważ będę jak zawsze wrzucał więcej materiałów na, na tematy związane z architekturą, studiami architektonicznymi i tym podobnymi. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania do filmu, to koniecznie zostawcie je w, w komentarzach poniżej. Obiecuję odpowiedzieć na, na każde z nich. I co? I tyle. Do zobaczenia. Cześć. LinkedIn. LinkedIn, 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 ach, LinkedIn. A ja narzekam na to, że duński jest ciężki.